Czyli teraz pomagasz Polakom znaleźć pracę. Jak funkcjonują agencje? Jak, um, jak wygląda cały ten proces znajdywania pracy i jaką pomoc niesie agencja?
Głębokie pytanie, duża, duża odpowiedź z tego będzie, ponieważ jeżeli chodzi o agencje, szczególnie w tym mieście, agencji tutaj multum, trzydzieści, ponad trzydzieści agencji, są i agencje z Polakami w środku i nie tylko, i tylko Anglicy. W związku z tym, że jest tutaj bardzo dużo Polaków w tym mieście, mieście, dlatego też jest agencji z dużą ilością Polaków. Ja też jestem w takim celu przyjęta, żeby pomóc w tłumaczeniu. Czyli ja jestem dla, do pomocy Polakom, głównie jestem do pomocy Anglikom, żeby mogli się porozumieć z Polakami. E, dlatego też wygląda to tak, przychodzi ktoś, ma się zarejestrować. Kiedyś to było tak, kto przyszedł, był zarejestrowany. Teraz po jakimś pół roku ta ilość ludzi była tak wielka, że po prostu zaczęliśmy się troszeczkę ograniczać, ponieważ przychodziły, przychodzili ludzie, którzy nie mówili słowa po angielsku. Ja nie dawałam rady w rejestracji, ponieważ no, sama sobie ciężko radziłam, dlatego też była pewna tak, taka sortacja ludzi. Wybierzmy tych, którzy gdzieś już pracowali, którzy coś mówią po angielsku i było trochę tak inaczej. Jakiś czas temu zaczęło się znowu obniżać, znowu jest mniejsza ilość ludzi, ponieważ jak wiemy, panuje fala powrotów, czyli ludzie jest ich mniej, dużo ludzi już ma pracę, ten okres zaczął się znowu pracy, ludzie pracują, że jest inaczej. Czyli o pomoc, no staramy się jak najbardziej pomóc, jednak czasem nie jesteś w stanie zrobić wszystkiego, ponieważ ludzie czasem by myśleli, że najlepiej jakby wypisać to za nich, podpisać za nich, może jeszcze dać buzi na do widzenia, to czasem jest ciężko. Dlatego staram się jak najbardziej, jednakże mam od góry powiedziane, nie możesz tego za nich wypełnić. Ludzie po prostu nie mówią po angielsku, to jest główny ich problem. Oni przyjeżdżają ślepo do pracy, ale nikt nie pomyśli, że tutaj jest inny język i że tutaj trzeba się porozumiewać jakoś z innymi. I to jest, a, a pani po polsku mówi, ale to nie świadczy o niczym, że ja mówię po polsku, bo ja nie mogę zrobić wszystkiego. Jednak staramy się, prawda, czy pomagamy otworzyć konto w banku, czy pomagamy jakoś ludziom gdzieś pokierować, zawieziemy zawsze do pracy, no nie ma z tym problemów, jednakże wszystkiego za każdego nie można zrobić, ale niektórzy by chcieli. Jeśli chodzi o Polaków, jak zaczęłam pracować rok temu, dziewięćdziesiąt procent byli Polacy. W tym momencie jest takie sześćdziesiąt, jest więcej również Słowaków, Czechów, Łotyszów, Węgrów. Oni też się pojawiają. Coraz więcej Anglików przychodzi, którzy sobie zdają sprawę, że jednak może trzeba było pracować. Polacy mają pracę, bo oni wszędzie pójdą, prawda? Jakakolwiek praca, cokolwiek, że ktoś po angielsku nie mówi, nie jest wredny, pójdzie wszędzie, czyli jest ich coraz mniej. Coraz mniej ludzi, również ludzi przyjeżdża. Ja myślę, że teraz w ciągu miesiąca może coś się zmieni, ponieważ zaczynają się wakacje, ale nie, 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 zmniejsza się ilość. Ale większość to Polacy.
A jak to między nami wygląda, Polakami, z twojego doświadczenia? Jak, jak wyglądają relacje między Polakami pracującymi tutaj w Hull, z twojego doświadczenia?
Zależy. Czasem jest bardzo fajnie, a czasem jest beznadziejnie. To zależy od człowieka. Zależy, jakim jesteś człowiekiem. Ja zawsze wychodzę z założenia, nie ma przyjaciół wśród naszego narodu. Nie zaprzyjaźnisz się w pracy. Może to jest takie niefajnie, co powiem, ale ja na przykład nigdy, jak mam Polaka, z którym pracuję, prawda, nigdy nie uznaję przyjaźni, ponieważ coś cię w pewnym momencie zakopie, zakopałbyś się pod ziemię. Dlatego staram się jakoś tak, widzę po innych ludziach, coraz częściej sytuacji, że pojawia się właśnie walka pomiędzy rodakami. Chociaż ostatnio miałam taką sytuację dwa tygodnie temu, że dziewczyna dzień w dzień była, była we łzach, przychodząc i Polka ją Wręcz molestowała w pracy, mówiąc, że ty taka owaka, dziewczyna, uważam, że jest na pewno dwa razy inteligentniejsza, tamta po prostu dłużej tam pracowała i chciała więcej, ale ktoś jej nie docenił. I po prostu jest złośliwość, typowa złośliwość, takie wręcz podrzucanie świni, kradła jej rzeczy, jakieś zeszyty, notatki. Jest to złośliwe, typowa złośliwość i to coraz więcej ludzi mówi. Tego się nie uniknie, myślę. Ale uważam, że jesteśmy jednym z nielicznych narodów, ponieważ na przykład Czesi, czy Słowacy, czy Łotysze, oni tacy nie są.
Fajnie.
No nie ma.
Twoje plany na przyszłość?
Moje plany, no nadal pracuję w agencji, co będzie dalej nie wiem. Oczywiście jak pojawia się lepsza okazja, jak najbardziej bym zmieniła pracę. Chociaż jak ja jestem pracoholikiem, ja kocham moją pracę, nieważne co robię, ja kocham ludzi, uwielbiam pracować z ludźmi, także to co robię dla mnie jest idealne dla mnie. Ale czasem, prawda, czasem człowiek też męczą pewne rzeczy, no ale kto nie narzeka. Na razie chcę tu zostać, na razie nie planuję powrotu, żyje mi się dobrze, ja pracuję, facet pracuje, że nie jest źle. Jednakże no wszystko się może wydarzyć. Ja nie, nie liczę na fakt, że, że, że będzie może lepiej, czy będzie gorzej. Po prostu uważam, że idziemy do przodu. Zobaczymy, co się okaże jutro. Zobaczymy.
A miłość? Wierzysz w miłość?
Oczywiście, że tak. Ale... No nie, nie powiem tego, bo to będzie mój małżonek również nie będzie szczęśliwy. <laughs> Nie, żartuję. Nie, wierzę w miłość jak najbardziej. Jak najbardziej jestem szczęśliwa i uważam, że jadąc za granicę nigdy nie pozostawię kogoś w domu, ponieważ to jest, to jest bez sensu. Najlepiej być razem, bo jeżeli ludzie przyjeżdżają, większość ludzi, którzy przyjeżdżają, to się rozstają, prawda? I później to są ciężko, cięż, często bardzo ucieczki z Polski. Ludzie nie tylko przyjeżdżają za pracą i za pieniędzmi, ale również uciek, jest dla nich to furtka, żeby uciec przed tym, co było w Polsce. Przyjeżdżają z kochankiem, z kochanką, zostawiając rodzinę w domu, albo na odwrót, przyjeżdża tutaj, tutaj, tutaj kogoś poznaje. Dlatego ja zawsze wychodziłam z założenia, jeżeli coś robimy, to robimy razem. To jest bez sensu robić coś osobno. Dlatego jesteśmy zadowoleni oboje. Wierzę w miłość, bo uważam, że to jest świetna rzecz.
Dzięki bardzo.
<laughs> No nie ma sprawy.
Pierwszy raz przyjechałem w dwa tysiące trzecim roku do Wielkiej Brytanii i wówczas, żeby dostać się do agencji, trzeba było kupić work permit. czterdzieści funtów, o ile dobrze pamiętam. Widziałem z trzy czy cztery różne wzory, co znaczy, że agencje przymykały oko po prostu na takie rzeczy. Otwarcie konta też nie było pro-, prostą rzeczą. Żebym otworzył konto, miałem dwa wyjścia. Albo skorzystać z ogłoszenia przez naszych rodaków, organizowane założenie konta siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt funtów, albo, tak jak w moim przypadku, kupić rachunek za gaz, który był moim potwierdzeniem adresu i założyć na własną rękę, płacąc trochę mniejsze pieniądze. Kilka rzeczy się zmieniło od czasu, kiedy przyjechałem pierwszy raz. Nie zmieniło się natomiast to, w jaki sposób funkcjonują agencje. Agencja podpisuje umowę z pracodawcą, z firmą, z warehouse'em, powiedzmy osiem dziesięć funtów za godzinę i bierze prowizję, z czego zostaje dla pracownika na dzień dzisiejszy najniższa krajowa pięć pięćdziesiąt dwa minus podatek. Plusem tego wszystkiego jest to, że ustawa się zmieniła o zatrudnieniu i agencje mają obowiązek wypłacać pieniądze za holidaye, za dni wolne. Wygląda tak, że za przepracowane dni przysługuje jakaś tam suma pieniędzy.
No i tak to właśnie wygląda. No, agencje to tak naprawdę syf. Nie polecam nikomu pracować dla agencji. Dobrze na początek sobie wystartować, podszlifować język, zawrzeć jakieś znajomości. Na dłuższą metę nieciekawa sprawa. Zdarza się oczywiście, że ktoś przejdzie na kontrakt pod firmę, pracując dla agencji, ale nie często to, to występuje i moje zdanie na temat agencji: syf. Straszny syf. Pracę, którą oferuje agencja, ludzie, z którymi tam się pracuje, nieciekawie. Zawsze jest się na samym dole, pracując dla agencji. Więc, żeby coś zmienić, trzeba ruszyć do przodu, zmienić pracę, otoczenie. To wszystko. Do zobaczenia w następnym programie. Tacy delikatni i słabi na pozór, bezwładnie dryfują w przestrzeni bytu. Żyjąc na ziemi w skorupie ludzkiej, zrozumieć cokolwiek próbują, zawieszeni w tym przedsionku istnienia. Zwyczajni ludzie? Nie ma takich. Uśpione dusze, tak o nich myślę. Jedne są u początku, inne już długo w drodze. Początek i koniec w jedności istnienia. Elipsa rodzaju ludzkiego sześcian obtacza. Elipsy kształt duszom do nieśmiertelności drogę wyznacza. By drogi kierunek znaleźć, samotnie w tą podróż wyruszam.
Niczego nie będzie żal, niczego nie będzie żal, niczego nie będzie żal, niczego nie, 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 nie. Wow, wow, wow.